Bajkowa Zatoka prezentuje.
O żółwicy, która chciała zostać celebrytką. Autor Tamara Michałowska.
Żółwica Klementyna marzyła o sławie. Pewnego dnia uznała, że wystarczająco się już naczekała i nadszedł odpowiedni czas, aby spełniła swoje pragnienie i stała się kimś powszechnie znanym.
Ale kim?
Zapytał jej przyjaciel Wróbel.
Prezydentem, muzykiem, kierowcą rajdowym, no kim?
Sama nie wiem. Wiem tylko, że chcę stać się sławna na całym świecie. Pisma ilustrowane mają się o mnie rozpisywać, dziennikarze za mną gonić, telewizję błagać o udzielenie im wywiadu, a najznakomitsze osobistości z kraju ciągle zapraszać mnie na przyjęcia.
Wyjaśniła Klementyna.
Twoje ambicje są godne pochwały, ale nie można zostać sławnym, jeżeli nie ma się jakiegoś zawodu.
Czas mijał, a żółwica wciąż nie była międzynarodową celebrytką i nic nie wskazywało, że może nią zostać. Wróbel z pewnością miał rację. Czym prędzej należało wybrać zawód. Klementyna poszła poprosić o radę swojego sąsiada, profesora Rosaria.
To proste.
Uciął krótko profesor.
Musisz zrobić karierę naukową.
Naukową? Ale jakim cudem nauka uczyni mnie sławną?
Jeżeli posiądziesz wiedzę, każda publiczność z zainteresowaniem będzie słuchała tego, co będziesz miała do powiedzenia.
Wiedzę? Jaką wiedzą interesuje się publiczność?
Zdziwiła się żółwica.
Wszystko zależy od publiczności.
Wykrzyknął z entuzjazmem profesor.
Każda wiedza ma swoją publiczność. Jedni chcieliby się dowiedzieć, dlaczego muchomory mają czerwone kapelusze w białe kropki. Inni usłyszeć, dlaczego czasami na niebie pojawia się tęcza. Jeszcze inni, dlaczego jesienią z drzew spadają liście, a wiosną rosną nowe. Są nawet tacy, którzy dopytują się, dlaczego żółwie nie mają skrzydeł, a ptaki skorupy. Lub jak to się dzieje, że świat jest kolorowy, a nie czarno-biały.
Te pytania wydają się naprawdę interesujące.
A czy umiałabyś na nie odpowiedzieć?
Przyznam szczerze, że nie umiałabym, ale chętnie się nauczę.
A widzisz, jeżeli zgłębisz wiedzę i poznasz odpowiedzi na te pytania, zainteresujesz ludzi i staniesz się sławna.
Triumfalnie wykrzyknął profesor. Klementyna rozstała się z profesorem i udała prosto do biblioteki. Miała nadzieję, że szybko wyczyta całą wiedzę z książek. Ku ogromnemu zdumieniu odkryła, że wiedzy wcale nie da się tak łatwo posiąść. Za każdym razem, kiedy próbowała znaleźć odpowiedź na jedno pytanie, zaraz rodziło się 1000 nowych. Klementyna zagłębiła się w książki na cały dzień, lecz i tak nie znalazła ostatecznych odpowiedzi. Spędziła więc w książkach drugi dzień, później trzeci. Czytanie przedłużyło się do tygodnia, później do miesiąca, a nawet całego roku. Im więcej spędzała czasu nad książkami, tym bardziej chciała poszerzać swoją wiedzę.
Jestem mocno zawiedziony. Od lat studiujesz uczone księgi, a celebrytką jak nie byłaś, tak nie jesteś. Nauka z pewnością nie jest najkrótszą drogą do sławy.
To prawda, ale czuję się taka szczęśliwa. Profesor potrafił przemienić moją żądzę popularności w zamiłowanie do nauki. Już nie chcę być celebrytką. Sława celebrytów szybko przemija, a wiedza zostaje na zawsze.
Trudne słowa, które poznaliście w bajce. Celebryta. Osoba znana i wzbudzająca zainteresowanie wśród innych ludzi. Pisma ilustrowane. Gazety, w których znajdują się obrazki i zdjęcia. Najznakomitsza osobistość. Bardzo ważna osoba.
Koniec bajki.